Cześć wszystkim, dzień dobry. Dzisiaj Mercedes W211, problem z ABS-em przede wszystkim, nie tylko, bo jeszcze poduszka się świeci, ale generalnie zajmujemy się naprawą tego ABS-u, przynajmniej będę się starał to jakoś rozkminić. Już sobie tutaj kiedyś podłączałem to auto tak na szybko, ale dzisiaj tak sobie postanowiłem wypróbować jeszcze ten Elite Diag od Kingbolena. Tak co jakiś czas sobie tam do szybkiej diagnostyki tego używam. No i na razie to na Toyocie się wyłożył, a tak to daję sobie radę, nawet w jakimś Audi nowszym udało się pokasować przeglądy te, które z kokpitu nie szły tam, wiecie, z palca. No a tutaj mamy generalnie taka przypadłość jak lewy przedni czujnik prędkości, sprawdź odległość od wirnika. I mamy jeszcze nieprawidłowe wartości z czujników obrotów oś przednia. <clears throat> I ten ostatni błąd 72, 71 to mi się kojarzy już z jakiejś takiej naprawy. Kiedyś się właśnie tutaj na tym przejechałem i były błędy z czujników osi przedniej, właśnie tak, a dotyczyło to obrotów z osi tylnej, czyli po prostu on, nie widząc obrotów osi tylnej, uznał, że po prostu to koła przednie przekłamują, a tylne powinny się nie obracać. Więc dobra, zobaczymy, jakie tu parametry się da włączyć i zobaczymy sobie jeszcze raz te obroty, jak tutaj widzi sterownik. Co do Mercedesa, to mamy dwa błędy po wykasowaniu. Jeden jest jakiś stały błąd, błąd 5410, on dotyczy jakiegoś problemu z fotelem kierowcy bodajże, bądź pasażera, już nie pamiętam, ale 4428, czujnik koła lewego, sprawdź odległość, czyli nie pasuje mu szczelina między, wiecie czym, między pierścieniem nadawczym a tym czujnikiem. Czujnik sobie zdemontowałem i muszę przejrzeć pierścień, bo generalnie koło miało delikatny luz, ale ono niczym nie odbiega ten luz od koła prawego, tam nie ma błędu. Ale zobaczymy sobie tutaj jeszcze jedną rzecz, która mnie niepokoi, to zeżarty po prostu ta osłona, ona jest przywiązana całkiem na trytytkach i tam oddzielony jakiś kawałek tej osłony, może coś wpadło po prostu najzwyczajniej z tej osłony i uszkodziło nam pierścień. Tak wygląda osłona przypiłowana. Tak wygląda pierścień magnetyczny, też spiłowany.
Osłona niestety też do wymiany. Zobaczymy, czy nam się śruby odkręcą. No, ale mniejsza z tym. W każdym razie pierścień magnetyczny najprawdopodobniej jest tutaj przyczyną całego ambarasu. Widzę, że tam czujnik ABS-u też na końcówce jest taki, bo to wpadywało, odłamywało się i taki jest podziubany. Chyba wymienię już komplet. Nie będę ryzykował, żeby tego później, żeby to jeszcze raz rozkręcać i kombinować. No i co? No i tyle na razie. Aha, jeszcze jest generalnie jeden problem w aucie. Stukanie na dołkach. I to już też próbował ktoś rozwiązać ten problem kilka razy i się nie udało. I ja też nie wiem, co jest, bo po delikatnych nierównościach jadąc coś postukuje. Wydaje się, że to jest lewa strona. Nie wiem, tak sobie myślę, że może to być kwestia luźnego koła, że tutaj łożysko, no ale z prawej strony taka trochę naciągana teoria. Nie wiem, popatrzę jeszcze to wam powiem, może coś znajdę. No i bezrobocie, słuchajcie, tutaj do Mercedesa części brak, tam do Deutza części brak, podnośniki oba zajęte. No trzeba sobie znaleźć jakieś inne zajęcie. Zobaczcie, stała się taka rzecz, która stać się nie powinna, ale się stała. No i co teraz zrobić, kiedy akumulator sprawny, a słupek w tym przypadku minusowy nam upaliło? No trzeba będzie się zająć protetyką. O, odwrotnie. Nie, tak jak teraz. Dobra. Tutaj mamy przygotowane taką tulejkę, która będzie miała mniej więcej kształt i wymiar słupka minusowego. I będziemy musieli roztopić. Tutaj mamy dawcę do uzupełnienia przestrzeni pustej, czyli klemę ołowianą. No i będziemy próbować to takim kawałkiem szczotki węglowej, bo tylko coś takiego mam, roztopić, łącząc dwa bieguny, no i uzupełnić to, nadlać ten akumulator. No i słuchajcie, ściągamy protezę. Już wystygło. No, zostało ten silikon, sobie tutaj tą masę muszę wyczyścić, bo no tak przykleiłem, wiecie, dookoła masą uszczelniającą, żeby ta tulejka nie pływała, no i żeby ten roztopiony ołów też nie wypływał bokami. No, czy będzie coś z tego akumulatora? Ciężko powiedzieć, okaże się w praniu. No ale słupek jest. Trzyma się, trzyma się. Może będzie. Testujemy sobie Mercedesa. Błąd poduszki jeszcze nam się świeci. Ten błąd jest potwierdzony też w sterowniku ABS-u. Dotyczy czujnika zapięcia pasa po stronie kierowcy. Mamy uszkodzony ten czujnik Obecności zapiętego pasa, więc ten błąd się świeci, nie ma sensu, nie da rady go wykasować, ale jest potwierdzony w dwóch sterownikach. No i jestem w sterowniku ABS-u, został tylko błąd 5410, ten, który mam wcześniej mówiłem, że się skasować nie da i on jest od zapinki pasa. Nic dziwnego, tutaj widzę gołym okiem, że są przewody urwane. W sterowniku poduszek powietrznych jest ten sam błąd. Zaraz sobie sprawdzimy. Poduszki powietrzne, ok. Niech nam się połączy i czekajcie, bo to nie jest takie proste jedną ręką. Dobra. No tutaj mamy akurat, jakby powiedzieć, inny błąd. Inny numer błędu w sterowniku, ale związany też jest z czujnikiem. Czujnikiem obecności pasa w siedzeniu kierowcy. No, za chwilkę Wam pokażę, dlaczego to tak się dzieje. Natomiast ABS działa bez zarzutu, wszystko śmiga, więc temat ABS-u uznajemy za naprawiony. Natomiast tutaj z czujnikiem zapięcia pasa, no niestety tutaj się za wiele nie da zrobić, bo jedno, że on jest tutaj urwany, te przewody, a drugie, że ten przełącznik tam też jest uszkodzony. No to przy takich rzeczach nie będę tutaj kombinował, żeby tu coś drucić. Trzeba kupić nową zapinkę i założyć. Dobra, tyle wszystkiego w temacie Mercedesa.